Halo, halo ludzie, hipisi, hipsterzy i kosmici, mówi do was Knur Konesur i dzisiaj będziemy mówili o tym, co sobie właśnie nalewam. Pokażę wam tę buteleczkę za chwilę, ale najpierw chcę sobie nalać, żeby ta whisky już sobie stała w kieliszku i się napowietrzała. Będziemy mówili na temat Arrana 18-letniego, jak tylko aparat stwierdzi, że ustawi ostrość. Ustawi ostrość, o, powolutku, powolutku. Mamy. Arran 18-letni. Sample jeszcze w tej starej prezentacji, ze starym logo, ze starymi opisami. Co jest dosyć ciekawe, ponieważ kupiony jest bezpośrednio z destylarni i to w tym roku. Kupiony jest bezpośrednio z destylarni w tym roku w dosyć ciekawej sytuacji, ponieważ szukałem długo sampla 18, ponieważ nie chciałem kupować całej butelki w ciemno i jest sample dostępny na stronie destylarni, ale był on dostępny tylko i wyłącznie w ramach walentynkowego zestawu prezentowego dla dwojga. Taki oto walentynkowy zestaw prezentowy dla dwojga przychodził w takim ładnym kartonowym opakowaniu z logiem destylarni Arran, z logiem destylarni Lagg, który jak wiemy jest oczywiście drugą destylarnią z Arran. W środku to, co się znajdowało, już nie pamiętam jakie tam były sample. Tam była ta 18 na pewno, bo to bardzo chciałem. Wydaje mi się, że był ten Barrel Reserve i coś jeszcze, ale chyba któryś Machrie Moor, chyba któryś z tych dymnych potworów, które są dostępne tylko w destylarni Lagg. Ale dostawało się pudło tak oto pięknie wyściłane słomą, która jest zrobiona z pociętych na kawałki wyściółek butelek jest zrobiona z pociętych na kawałki wyściółek tub kartonowych. Przy okazji dostawało się też dwa małe kieliszki brandowane marką Arran i dostawało się też małe pudełko czekoladek zrobionych na wyspie przez lokalną manufakturę. A, no i ta kokarda, którą sobie już wyrzuciłem, ta wstęga fioletowo-purpurowa, to wszystko było w nią zawiązane. Także taki oto zestaw musiałem sobie sprawić, żeby mieć dostęp do 18-letniego sampla. Takie oto poświęcenia robię, żeby spróbować sobie whisky. Tych czekoladek było trochę mało, ale fajnie, że są też i kieliszki i fajnie, że są też i jakieś inne whisky w zestawie <laughs> w tym zestawie prezentowym. No już nie pamiętam, co tam było. Naprawdę. Wydaje mi się, że był jeden Machrie Moor i wydaje mi się, że było to Barrel Reserve, bo chyba dziesiątkę kupowałem osobno, też z destylarni swoją drogą, dlatego jest to oficjalny sample. Ta dziesiątka, która była wcześniej w odcinku o Barrel Reserve i Machrie Moor, które też mam dwie różne wersje, ale o tym będzie za jakiś czas.
18-letni Arran. 18-letni Arran istnieje na rynku od 2015 roku, aczkolwiek wtedy był w wersji limitowanej wydany. W wersji limitowanej pierwszej i drugiej chyba, teraz jest już jako Core Range. I tutaj mamy rzecz odchodzącą trochę od normy, jeżeli chodzi o Arrana, ponieważ w większości wcześniejszych wypustów, o których mówiliśmy, było leżakowanie w beczkach po bourbonie i finiszowanie w beczkach albo po sherry, albo po jakichś różnych innych dziwnych winach, albo mniej dziwnych winach. Natomiast tutaj mamy whisky, która jest stricte leżakowana w beczkach po sherry. Mamy 46% alkoholu, nie mamy filtracji na zimno, nie mamy dodanych barwników, mamy od 70 czasami do około 85 funtów w Wielkiej Brytanii, także rozstrzał jest dosyć duży w zależności od tego, który sklep w którym momencie ma promocję na tą whisky. W Polsce trzeba się liczyć z wydatkiem rzędu 400 do nawet 500 zł. Także przelicznik dosyć słaby, przynajmniej w chwili nagrywania tego materiału. I tak, w 2018 roku na International Wine and Spirits Competition mamy medal złoty. W 2019 roku na International Wine and Spirits Competition mamy medal złoty z wyróżnieniem, więc Gold Outstanding. Na Scotch Whisky Awards w 2019 mamy medal srebrny w kategorii od 17 do 20 lat w single maltach. I to tyle, co można powiedzieć na temat tego 18-letniego Arrana, bez zaglądania, co będzie w kieliszku. Kolor dosyć standardowy, po prostu bursztynowy, ale oczywiście bez dodanych barwników także. Znaczy, z drugiej strony można by powiedzieć, że jeżeli to jest whisky 18 lat leżakowana w beczkach po sherry, no to powinna być dużo, dużo ciemniejsza, a wcale, wcale nie jest. To też daje nam jakiś pogląd na to, jakiego typu beczkach po sherry to było leżakowane. Na nosie słodka, lotna, kwiatowa znowu. Dużo bardziej kwiatowa niż 14-latka. Świeża, lekka, lotna, ale ciągle słodka. Kojarzą się kwiaty akacji, kojarzy się potem jakaś słodycz, wychodzą te jabłka, wychodzą jakieś skórki pomarańczy w marmoladzie. Znowu wychodzą jakieś morele, rodzynki i trochę skrzywienia w kierunku owoców tropikalnych. Także znowu mamy te palone, prażone, pieczone ananasy. Słodycz rodzynkowa, słodycz jabłkowa, nawet z takich kwaskowatych jabłek zielonych, bardziej niż czerwonych. Może jakieś gruszki znowu, może znowu agrest, który był w Arranie Sauterne, tak dosyć jasno wyczuwalny. To tyle co na nosie, zobaczmy, co będzie na języku w Slancie.
Bardzo lekka whisky, bardzo ulotna, bardzo taka świeża, lotna, lekka. Jest słodycz, ale jest znowu wytrawność. Są kwiaty akacji, są konwalie, może nawet lawenda. Potem mamy trochę tej słodyczy, są jabłka, jest ta taka słodowa zbożowość kojarząca się z jakimiś takimi płatkami śniadaniowymi, ale ta słodycz jest to trochę mniej wyrazista tutaj. To nie jest taka stricte słodycz właśnie z jakichś takich gorzkich pomarańczy, ale tutaj dużo więcej się tych aromatów słodkich miesza. Bardziej w takie białe porzeczki, bardziej w agrest, ale ciągle podlany takim plastrem miodu i tą słodyczą taką trochę bardziej miodową, trochę bardziej kwiatową zresztą też słodyczą. Ciągle jest wanilia, ciągle jest jakiś taki creme brulee, jakiś taki element krówkowy, ciągle są te owoce takie tropikalne, ciągle jest jakiś taki prażony, pieczony ananas, może trochę ciągle mleko kokosowe, może ciągle trochę taka pina colada kolcolist, jak było wcześniej. I znowu mamy ciastka imbirowe, znowu mamy tą taką wytrawność, korzenność, ziemistość prażonej kolendry, ale znowu mamy słodycz taką kojarzącą się z kandyzowanymi brzoskwiniami. Znowu jest trochę tego creme brulee, taki budyń przemieszany z karmelem, ale nie takim bardzo słodkim, tylko trochę bardziej wytrawnym, podpalonym, trochę bardziej może nawet takim na gorzko zwęglonym chwilami. Po chwili mówienia w finiszu jest dużo więcej kwiatów. Są konwalie, jest lawenda, jest znowu ten taki element takiej świeżości, który kojarzy mi się trochę z miętą. I tak, ta goryczka, która była we wcześniejszych Arranach, w Marsali i w czternastce, która kojarzyła się trochę bardziej z taką wytrawnością taninową, taką wytrawnością dębową. Tutaj kojarzy się dużo bardziej z wytrawnością taką kwiatową dużo mocniej jednak, taką wytrawnością bardziej przyprawową niż taką stricte dębiną. Teraz po dłuższej chwili mówienia ciągle czuć tą taką wytrawność, taką warzywność wręcz tej whisky, ale ciągle czuć słodycz. Ciągle czuć słodycz i ciągle czuć kwiatowość, która w tym momencie nawet przechodzi bardziej w kierunku jakiejś takiej wody różanej, bardzo łagodnej, jakiegoś takiego aromatu tulipanów, róż, czegoś w tym stylu. Także widać, że im starsze te Arrany, chociaż to fakt faktem w poprzednim odcinku była czternastka, która była w większości leżakowana w beczkach po bourbonie i potem tylko finiszowana w beczkach po sherry przez 2 lata. Tutaj mamy leżakowanie w sherry, ale prawdopodobnie w sherry, które są bardzo mało aktywne. W beczkach po sherry, które już są starsze, które już nie wydają z siebie tak dużo koloru. Zresztą tak jak widać po Tak jak widać tutaj po tym odcieniu dosyć złocistym jednak, a nie takim mocno czerwonym, mocno czerwono-bursztynowym, ciężkim, że są to whisky, które są prawdopodobnie już mniej aktywne i pozwalają dużo bardziej wybrzmiewać spirytusowi, pozwalają dużo bardziej wybrzmiewać alkoholowi, który jest tutaj wlany i pozwalają mu przez te 18 lat powoli nabierać wytrawności, powoli nabierać kwiatowości, powoli nabierać ugładzenia, natomiast nie oddawać z siebie bardzo, bardzo mocnej, bardzo, bardzo mocnej słodyczy, która kojarzyłaby się na przykład z jakimiś Glendronachami, z jakimiś Glenfarclasami, z Aberlourami i tak dalej. Fajnie, fajnie się tu dzieje. Wydaje mi się, że przez długi czas nie byłem fanem whisky, które są takie bardzo kwiatowe, bardzo lekkie i lotne. Ale znowu z drugiej strony piłem tu tak dużo ciężkich, dziwnych, hardkorowych, dymnych whisky, że zaczynam coraz bardziej doceniać whisky, które są lekkie i lotne. Zaczynam dużo bardziej doceniać takie whisky jak ten anCnoc 18-letni, który był jakiś czas temu na kanale, jak właśnie ten Aberlour, jak właśnie ten profil smakowy taki, no ja chcę powiedzieć, że to jest profil smakowy warzywny, ale to trudno jest powiedzieć, no taki mitochondriowy, taki, jak się nazywała ta część zieleni w owocach, która była odpowiedzialna za produkcję energii? Nie pamiętam w tej chwili, ale taki profil smakowy kojarzący się z jedzeniem płatków kwiatów, z jedzeniem płatków kwiatów albo nawet i gałązek, jakichś łodyżek i tak dalej. Taka wytrawność bardzo mocno kojarząca się właśnie z takimi rzeczami stricte polnymi. I w takim kierunku ten Arran 18-letni właśnie idzie. Może trochę przedstawiłem to teraz w trochę zbyt przekombinowany sposób, tą wytrawność, ale w taki sposób ona mi się kojarzy. Że mamy kwiaty, mamy konwalie, mamy akacje, mamy jakieś lawendę, mamy tą wodę różaną, czy też w ogóle róże, tulipany, takiego typu rzeczy. Oprócz tej całej słodyczy, takiego plastra miodu, znowu dużo łagodniejszego, ale ciągle jednak taka mocno słodka nuta, złota, syropiasta tutaj jest, ale nie tak bardzo na przedzie i nie tak bardzo gęsta, jak była w tych poprzednich Arranach. Także bardzo fajnie się tutaj dzieje. Nie jest to whisky dla każdego i może być trochę ciężko komuś przełknąć tą ilość warzywnej kwiatowości, która tutaj jest, ale zdecydowanie godna polecenia. Tylko poszukałbym jakiegoś dobrego dealu w Polsce, żebyście nie musieli płacić 500 zł za tą butelkę. Także to tyle, co miałem dla Was na dzisiaj. Pozdrawiam, mówi do Was Knur Konesur.